W 2026 roku firmę jednoosobową możesz zacząć szybko i bez wielkich kosztów, jeśli wybierzesz prosty model i działasz konsekwentnie. Najpierw zadecyduj, czy chcesz sprzedawać produkty, świadczyć usługi, czy łączyć jedno z drugim, bo to ułatwia plan i pozwala szybciej zdobyć pierwszych klientów. Jeśli masz konkretną umiejętność, to postaw na usługi, bo start jest najszybszy. Możesz oferować prowadzenie mediów społecznościowych, tworzenie treści, grafiki, montaż wideo, reklamy, pozycjonowanie, tworzenie stron internetowych albo wsparcie techniczne dla małych firm. Takie zlecenia da się wykonywać z domu, a z czasem podnieść stawki. Jeśli wolisz zarabiać na sprzedaży, to rozważ e-commerce. Możesz sprzedawać własne produkty, na przykład rękodzieło, produkty niszowe albo rzeczy personalizowane, bo klienci coraz częściej szukają czegoś unikatowego. Jeśli nie chcesz inwestować w magazyn, dobrym kierunkiem jest dropshipping, czyli sprzedaż produktów, które wysyła hurtownia, a ty zajmujesz się marketingiem i obsługą klienta. Dobrym pomysłem na firmę jednoosobową są także produkty cyfrowe. Możesz przygotować e-book, poradnik, kursy, gotowe szablony lub materiały do pobrania. Raz tworzysz produkt, ale potem możesz sprzedawać go wielokrotnie, co pomaga zbudować dochód, który nie zależy wyłącznie od godzin pracy. Jeśli dobrze czujesz kontakt z ludźmi, to możesz prowadzić konsultacje lub szkolenia online. Możesz pomagać innym w swojej dziedzinie, na przykład w marketingu, organizacji pracy, sprzedaży, obsłudze klienta albo w tematach technicznych. Taka forma działalności świetnie łączy się z budowaniem marki osobistej i tworzeniem treści, które później same przyciągną klientów. Możesz też działać jako wirtualna asystentka lub asystent i wspierać przedsiębiorców w działaniach administracyjnych, porządkowaniu dokumentów, umawianiu spotkań, przygotowywaniu ofert lub obsłudze skrzynki. To kierunek, który dobrze sprawdza się na start, bo szybko widać efekty. Z czasem można przejść w bardziej specjalistyczne usługi. Najważniejsze jest to, żeby nie próbować wszystkiego naraz. Wybierz jeden pomysł, przygotuj prostą ofertę, pokaż ją w internecie i zacznij zdobywać pierwsze zlecenia lub pierwszą sprzedaż. A dopiero potem rozwijaj kolejne elementy.
A jeżeli ty nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego lub chcesz zmienić swój obecny na lepszy, bardziej funkcjonalny, z integracją z Allegro, z hurtowniami dropshipping, a przy tym tańszy w utrzymaniu z licencją na własność bez abonamentu, to przejdź na sklepywww.pl i przetestuj bezpłatnie sklep internetowy przez 14 dni.